Mamy początek roku, w zasadzie koniec początku roku i w sklepach zaraz po boomie na sprzęty sportowe pojawiły się sprzęty, a raczej przybory artystyczne. W Biedronce również i dzisiaj przyjrzymy się kilku z nich. Witaj na kanale Srebrna Igła. W Biedronce natknęłam się na akwarele i papier do akwareli i prawdę powiedziawszy, to miałam tego nie brać, popatrzeć sobie w sklepie i obejść dużym łukiem, ponieważ spodziewałam się, że nie jest to najwyższych lotów. I tak naprawdę zawdzięczacie ten film mojemu mężowi, bo powiedział: bierz i sprawdź, choćby dla samego pudełeczka. Bo pudełko faktycznie wygląda mm, intrygująco, pociągająco, jest metalowe i można by wywalić cały środek i używać go na regularne kostki bądź też półkostki lepszej jakości. Już wszystko zdradziłam, lepszej jakości, ale no nie oszukujmy się. Ten zestaw akwareli, który zakupiłam, no wygląda pięknie, tak? Wygląda atrakcyjnie, ale zawsze powinno zaświecić nam się światełko w takich marketach, że to jest chińska masówka, co też cały czas mówię, uważać na słowo chińskie, ale przyglądając się tym farbom, a wybierałam, żeby pudełko nie było jakieś uszkodzone, żeby te farby wydawały się być ok. No i co zauważyłam w domu, że na jednej z farb jest taki podejrzany meszek, czyżby pleśń? No ale spokojnie, to można zmyć z farby, zobaczymy co tam będzie, może to jakieś zabrudzenie. Ewidentnie farby zaczęły żyć własnym życiem, przynajmniej ta jedna. Ale nie szkodzi, nie zrażamy się. Otwieramy opakowanie. Farby farbami, jeszcze szybciutko, bo oprócz farb to kupiłam też papier. Papier, co do którego też nie miałam wielkich nadziei, bo kiedyś próbowałam papieru z Actiona albo z Pepco i tam po pierwszym albo drugim dotknięciu mokrym pędzlem cały papier zaczynał się niemalże rozpadać i tak aż dramatycznie to tak brzmi, ale no, doznania malowania na tym papierze nie było żadnego, ponieważ nie dało się na nim malować. Tak rozpływał się pod wpływem wody. Może do rysunku, może, nie wiem, niekoniecznie. Bynajmniej, wracając do papieru z Biedronki. Nie robiłam sobie wielkich nadziei co do niego, ale otworzyłam, zajrzałam do środka i papier ma dwie struktury. Jedna strona jest czymś, co ma imitować cold press, druga strona coś, co ma bardziej mm, przypominać hot press. No i pamiętajmy, że jest to papier celulozowy, więc on troszeczkę inaczej się zachowuje jak bawełna, ale są też papiery celulozowe wysokiej jakości, które na pocieranie pędzlem nie będą tam specjalnie mocno reagowały, które przyjmą dużo wody, więc tutaj tak trochę z rezerwą. Papier gruby, trzysta gramów na metr kwadratowy. To jest obiecujące. Stwierdziłam, że zrobię na tym papierze próbnik. I teraz wrócimy do akwareli. Akwarele. Oprócz farbek pięćdziesiąt różnych kolorów, wybór niesamowity. Każdy, kto zaczyna przygodę z akwarelą, byłby zachwycony. Ja również i nawet teraz mocno mnie to przyciągało. Ale przyglądam się tym farbkom, dotykam je. No jak kredka. Jak kredka, jak nic. Ale może to tylko takie moje uczucie, może to tylko wierzchnia warstwa, może przesadzam. Dajmy szansę. Pędzel. Pędzel, no taki lepszy niż kiedyś dawali, ale nie jest znowuż obiecujący wielu fantastycznych doznań, ale myślę, że wystarczający do zrobienia przynajmniej próbnika. Pędzelek na wodę, bardzo popularny teraz. Kiedyś też dosyć zachwyciłam się tym, kupiłam kilka, prawdę powiedziawszy, nie korzystam, chociaż fajne tam na szybkie maźnięcie gdzieś na jakimś wyjeździe. Oczywiście odkręca się w drugą stronę, po chińsku, <laughs> odwrotnie, bo oni są po drugiej stronie świata, to dlatego się tam odwrotnie odkręca. No i mamy plastikową wypraskę, gdzie mamy miejsce na mieszanie farby, mamy gąbeczkę do odsączania, więc taki zestaw um, turystyczny, taki wrzuć w torebkę i jedź. Oczywiście nie rzucaj mokrego, bo ci się wszystko wyleje, ale taki zachęcający. Zrobiłam próbnik. Miałam nadzieję, że po wyschnięciu te farby nie będą miały tej takiej kredowej struktury. Niestety dziś delikatnie było ją widać, ale zanim do tego dojdziemy. Męczyłam się z wydobyciem pigmentu. Miałam nadzieję, też kolejna nadzieja, miałam nadzieję, że nie będzie to takie doznanie jak w przypadku tych pastelkowych akwarelek za złotówkę przysłowiową, które są akwarelkami szkolnymi, gdzie tam pigment do wydobycia to jest po prostu lepiej wyrzucić niż się z tym męczyć.
Tutaj na sucho pigmentu nie wydobędziesz. Musisz te wszystkie akwarelki na początku spryskać wodą, odczekać i spryskać jeszcze raz. One są powleczone jakby takim woskiem, dlatego jak dotykałam, to mi się wydawało, że jest jak kredka. Więc musi się troszeczkę to rozpuścić. Ale to nie wszystko. Nie wiem, jak długo by musiało się to rozpuszczać, bo jak już zostawiłam, jak już skończyłam wszystko, to popatrzyłam, że ta, te niektóre kosteczki zaczęły się jakby rozmiękczać, rozpływać, więc może też nie można przesadzać. No ale zrobiłam ten próbnik. I nawet udało mi się wydobyć w niektórych, z niektórych kostek więcej tego pigmentu i całkiem ten próbnik wygląda przyzwoicie. Ale po pędzlu widać, raz, że pędzel jest kiepskiej jakości, ale po pędzlu widać, jak bardzo musiałam walczyć o wydobycie tego pigmentu. Znaczy, może nie, no trochę dramatyzuję, to, to prawda. Da się tym malować. Da się nie zniechęcić tymi akwarelkami do malowania akwarelą. W zasadzie dobre jest, żeby kupić dzieciom, żeby się pobawiły. Jeżeli na przykład ty malujesz i masz fajne, droższe, a nie chcesz, żeby dziecko wsadzało pędzla w twoje akwarelki, to możesz dziecku to kupić. Jeżeli zastanawiasz się, czy zacząć przygodę z akwarelą i nie inwestować i naprawdę nie chcesz się ograniczać do trzech kolorów, bo chcesz od razu mieć full wypas pięćdziesiąt różnych kolorów, z których jeszcze wiele się tak naprawdę pokrywa i wyglądają tak samo, no to powiedzmy, no na taki testing, nie wiem, a może, a nie ten, może te dwadzieścia chyba pięć złotych to, to, to może nie jest jednak szaleństwo, to może faktycznie można sobie kupić. Tyle, że potem jeszcze z jakieś chyba dwadzieścia złotych za papier, to już jest pięćdziesiąt złotych. A... No nie wiem, to już finansowo rozważcie sobie sami. Czy bardzo żałuję? Hmm. Nie, no była to fajna zabawa wyciąganie tego pigmentu. Potem spróbowałam nawet coś namalować na tym papierze, który w zasadzie to też oddałam dzieciom, bo nie będę się męczyć na tym papierze. <laughs> Znaczy, no... Nie, akwarelki są fajne, pudełko jest super, pędzel... Mm, nie. <laughs> Pędzel nie jest fajny. A, te dwie akwarelki, które w ogóle miały pleśń na sobie, to się okazało, że one są błyszczące. Jedna jest złota, druga jest niesrebrna, taka no błyszcząca, biała, perłowa, o. Mm. I może lepiej, że zarosły, to przynajmniej zaczęły żyć, bo y, koloru żadnego nie dawały. Nie, to z tego się nie dało wyciągnąć nic i w zasadzie je by można było od razu wek i kupić sobie na przykład gwasz złoty i perłowy i to by lepiej na tym wyjść. Dobrze, tak na poważnie. Spory wybór kolorów. Mimo że nawet się kilka powtarza, to jest czym pomalować. Tak nawiasem mówiąc, to takie same zestawy dostaniecie na tych portalach chińskich i nawet z większą ilością kolorów, ale jeżeli nie chcecie od Chińczyka bezpośrednio kupować, no to teraz jeszcze macie czas w Biedrze ewentualnie, jak jeszcze ktoś coś znajdzie. Więc tak, zaś zestaw kolorystyczny jest dosyć spory. Jeżeli chcemy tylko użyć gdzieś tam do ciapnięcia tej akwareli, okej, może tak. Jeżeli chcemy na poważnie się tym pobawić, to na rozruch, na szkicę w szkicowniku akwarelką i to też nie wiem, czy za mocno się nie zirytujecie tymi farbami. Dla dzieci tak. Niech sobie wezmą i pomalują, chociaż moja średnia zarzuciła te farby, bo stwierdziła, że ona nie będzie się z nimi męczyć, za to młodsza wzięła i ona się będzie nimi bawić. Więc tak do dziesiątego roku życia możecie dziecku podsunąć, jeżeli się chce pobawić. No i w zasadzie tyle. Papier, jak się kilka razy potarło, nawet samą wodą, to jest świetny też, żeby sprawdzić, jak papier reaguje. Potrzeć go wodą, znaczy pędzelkiem, pomoczyć papier wodą i pędzelkiem. Zaczął się łuszczyć, grudkować, no po prostu mierzwić. Spróbowałam później jeszcze na papierze bawełnianym, jak bardzo on wytrzymuje. No ja wiem, to jest kategoria niebo a ziemia, ale warto zobaczyć, do czego dążymy, czego my tak naprawdę chcemy. No i papier bawełniany, jak tym samym pędzlem darłam i też nawaliłam tam wody, po nim nie ma w ogóle śladu. W ogóle. Wyschło i tak jakby nigdy papier nie był dotykany. Myślę, że powinniście ocenić sami. Widzicie, jaki jest zakres kolorystyczny. Widzicie, jak się papier zachowuje. Nie bardzo mi pływa ta farba, ani na tym papierze, ani w ogóle ona sama. Jak wysycha, w większym stężeniu wysycha bardziej tak mm, kredowo, w mniejszym, no można gdzieś to tło faktycznie zrobić. Jak to mówią, nie urywa, ale tragedii też nie ma.
Myślę, że na tym moją recenzję zakończę. Decyzję pozostawiam Wam, czy chcecie się bawić, czy nie. Czy pudełko nawet jest dla Was warte zakupu tych akwareli, <laughs> czy nie. Bo szczerze powiedziawszy, ja nawet nie wywalałam tych farbek, tylko dałam cały zestaw córce i może kiedyś zobaczymy, może do tego wrócimy. Wygląda atrakcyjnie. Tyle powiem. <laughs> Wygląd to nie wszystko. Napiszcie mi w komentarzach, czy próbowaliście takich akwarelek. I niekoniecznie muszą być te z Biedronki, bo może akurat udało Wam się kupić takie, czy na AliExpress, Temu, Shein, czy na, na jakimkolwiek innym portalu u Chińczyka. Czy próbowaliście? Jakie są Wasze doznania? Może na innym papierze próbowaliście i Wam się bardziej podobało. Może używacie do jakichś e, innych form, nie tylko same malowanie, ale gdzieś tam zrobienie, nie wiem, tła do kartki i może do tego Wam wystarcza. Ja tymczasem zachęcam Was do zajrzenia do mojego sklepu, gdzie znajdziecie szkicowniki z papierem naprawdę wysokiej jakości, pędzle, podstawki pod pędzle, coś dla duszy artystycznej, także zapraszam na stronę srebrna igła kropka p l. A tymczasem pamiętajcie o subskrypcji, o komentarzach, o łapce w górze i widzimy się w następnym filmie już niedługo. Do zobaczenia. Pa!